Cześć, mam na imię Agnieszka i jestem lektorką w szkole Trolltunga. W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam, czym tak właściwie w języku norweskim są rzeczowniki policzalne, a czym są te niepoliczalne. Zapraszam. Zaczniemy sobie dzisiaj od tych prostszych rzeczowników, czyli rzeczowników policzalnych. A więc czym one tak właściwie są? Rzeczowniki policzalne są to, jak sama nazwa wskazuje, rzeczowniki, które policzymy. Okay? A i one w liczbie pojedynczej, nieokreślonej, są poprzedzone rodzajnikiem. Okay? One mają swój rodzajnik oraz odmieniają się na liczbę mnogą. To jest bardzo ważne. Odmieniają się na liczbę mnogą. Poznajmy przykłady. En kopp, fem kopper. Kubek, pięć kubków. Ei bok, tre bøker. Książka, trzy książki. Et eple, ti epler. Jabłko, dziesięć jabłek. Tak? Czyli to są takie normalne, zwyczajne rzeczowniki, które poznajecie sobie na co dzień i których po, po pierwsze również używacie na co dzień. Tak? Więc możecie sobie już teraz wyobrazić, że stoją przed Wami trzy jabłka, tak? I każdy z nich możecie policzyć na palcach jednej ręki. I wtedy to będzie policzalne. Okay? Wtedy to będzie policzalne. I teraz przejdźmy sobie do kolejnej naszej grupy, czyli do grupy rzeczowników niepoliczalnych. No i tutaj jest ta sama sytuacja. Nie możemy tych rzeczowników policzyć, więc jak, co to jest tak właściwie, tak? Co to są za słowa? Więc to są często jakieś pojęcia, tak? Które są na przykład abstrakcyjne, ale również są to na przykład płyny. Te rzeczowniki w formie nieokreślonej nie posiadają swojego rodzajnika. Nie poprzedzamy go rodzajnikiem, ale również, co jest też bardzo ważne, nie odmieniamy tego na liczbę mnogą. Dlaczego? No bo nie mamy jak, bo nie możemy tego policzyć. To jest ogólne pojęcie. Okay? Zobaczmy sobie przykłady. Kaffe, kawa. Te, herbata. Pasta, makaron. Vann, woda. Regn, deszcz. Snø, śnieg. Kjøtt, mięso. Vitenskap, nauka. No i uwaga, teraz pewnie wielu z Was powie mi, ale jak to? Przecież możemy iść do kawiarni i powiedzieć jeg skal ta en kaffe albo en te. Dlaczego w takim razie czasami powiemy te, a czasami powiemy en te?
Jest to dlatego, ponieważ czasami jak e, używamy tego z poprzedzonego rodzajnikiem, mamy na myśli, że chcemy kubek herbaty. Nie ogólnie herbatę, tylko chcemy kubek herbaty. I na przykład możemy to użyć, kiedy idziemy do kawiarni, tak? Często możemy to słyszeć, że na przykład jeg skal ta en te, tak? Czyli będę, wezmę e, herbatę. I tutaj w domyśle mamy, ja wezmę kubek herbaty. Okay? Stąd ta różnica. Natomiast kiedy mówimy ogólnie o herbacie, no to już przed, tą, przed słowem herbata, przed słowem te nie postawimy rodzajnika. Tutaj przykład.
Te er det sunneste du kan drikke om morgenen.
Herbata to najzdrowsze, co można wypić rano. Tak? I tutaj mówimy ogólnie o herbacie. Tutaj już nie wskazujemy na, o jeden, na jeden kubek herbaty, tylko mówimy ogólnie już o pojęciu o herbacie. No i teraz kolejno przedstawię Wam te rzeczowniki użyte w zdaniach. Zacznijmy sobie od rzeczowników policzalnych.
Jeg vil gjerne ta en kopp kaffe. Chciałabym napić się kubek kawy. Jeg vil kjøpe ei ny bok.
Chcę kupić nową książkę.
Tre epler er nok.
Wystarczą trzy jabłka. Kolejnymi przykładami będą te nieco trudniejsze e, rzeczowniki, czyli rzeczowniki niepoliczalne i ich użycie. Zobaczmy sobie, jak to użyć w zdaniu.
Du bør ikke drikke mye kaffe om dagen.
Nie powinieneś pić dużo kawy w ciągu dnia. Tak, tutaj mamy ogólnie pojęcie, jakim jest kawa.
Det er så mye snø ute.
Na zewnątrz jest tyle śniegu. Vitenskap er viktig for familien min. Nauka jest ważna dla mojej rodziny i nauka też jako pojęcie ogólne. Mam nadzieję, że ten filmik przybliżył Wam to, czym są te grupy rzeczowników. No i teraz już nie będziecie mieli problemu z odróżnieniem tego, czym jest rzeczownik policzalny, a czym rzeczownik niepoliczalny. Zapraszam na kolejną lekcję ze mną lub z innymi osobami tutaj prowadzącymi kanał. Do zobaczenia. Cześć!